Halo, halo, witam serdecznie. Dzień dobry czy dobry wieczór, jak to woli. Spojrzymy, zrobimy krótki przegląd, co się dzieje w przyszłym tygodniu. Słuchajcie, w środę wychodzą stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych, Federal Funds Rate i oficjalne stopy również w Nowej Zelandii. Także miejmy to na uwadze w środę i czwartek, że może dziać się coś na rynku innego niż zwykle. Spojrzymy na kilka instrumentów, co się dzieje. Przede wszystkim nawiązanie do tego, co mówiliśmy ostatnio, tak? S and P pięćset zaznaczałem tutaj pozycję na tym poziomie oraz wcześniej na tym poziomie, gdzie tutaj akurat jest ustawiony stop loss. Mówiłem o dużym popycie, o tym, że ten instrument będzie rósł, o tym, że będzie w najbliższych dniach czy tygodniach, dwóch tygodniach tutaj gdzieś, czyli w tych wyższych granicach, gdzie będziemy realizowali zyski, e, lub trzymali pozycję dalej. To zobaczymy, jak pozycja, e, będzie wyglądała na bieżąco. Co jeszcze w ostatnich momentach, słuchajcie, złoto na wykresie H cztery postowałem na grupie na Facebooku, że tutaj utworzyła się taka nieduża flaga, na którą będziemy spoglądali. Natomiast w tym momencie, słuchajcie, jest weekend, jest sobota. Rzadko zdarza się, e, tego typu zagranie, żeby było uderzenie sprzedawców, flaga i dalej po niedzieli, w poniedziałek kontynuacja tej flagi, czytaj mocne dalsze zagranie. E, z reguły, e, po weekendzie wygląda sytuacja w ten sposób, że rynek odwraca, gubi się, zawsze następuje jakieś przetasowanie z piątku na niedzielę, tak? Także c-, jeżeli w tygodniu akcja się wydarzy, to jest trochę inne prawdopodobieństwo, niżeli mamy weekendową lukę, tak? Przez lukę nie mam na myśli, że rynek się otworzy gdzieś na górze czy na dole, tylko, e, o czas na przemyślenie dla traderów, tak? Gdzie tutaj mamy tak samo na euro-dolarze flaga, druga flaga, którą zapostowałem na grupie Forexyestrader na Facebooku, czyli sprzedaż, e, potwierdzona tutaj sprzedaż, flaga, czyli realizacja zysku i dalsza możliwa sprzedaż. Tylko znowu po niedzieli nie wiadomo, jak rynek się zachowa. Zobaczymy, czy będzie spadał agresywnie, czy będzie w stanie przebić w jakikolwiek sposób tutaj wsparcie, opór, które samo się wytworzyło. Rynek znowu sam pokazuje, na jakich jest poziomach, rynek sam pokaże, czy będzie wychodził dołem, czy bardziej górą, czy tutaj wykres się pogubi, e, i będzie w jakiejś konsolidacji, czyli nie będzie sensu otwierania pozycji krótkich czy długich. Zobaczcie, co się dzieje na złotówce, dolarze do złotówki na wykresie daily. Mamy tutaj sprzedawców czy kupujących? To jest pytanie do Was, tak? Jakie jest prawdopodobieństwo z tego zagrania? Czy rynek będzie dalej spadał, czy rósł? To pytanie nie jest takie skomplikowane, odpowiemy sobie na webinarach wtorkowych o godzinie dwudziestej. Kilka innych wykresów niezwiązanych z ostatnimi wypowiedziami, czyli ostatnią analizą tydzień, e, tydzień temu i ostatnim webinarem we wtorek. Tutaj mamy na euro jenie wykres H cztery. Mamy duży popyt, mamy małą realizację zysku i na co to Wam wygląda? Gdzie rynek powinien podążać z tego wsparcia oporu? Znowu mamy weekend, więc ciężko wypowiadać się, słuchajcie, w sobotę, w niedzielę, bo w piątek patrzymy na wykres taki, a w niedzielę w nocy on się otwiera całkowicie inaczej, z luką do góry, z luką do dołu albo gdzieś e, całkowicie podąża bokiem, tak? Natomiast czysta analiza techniczna mówi nam tutaj wyraźnie o tym, co może się dziać na tym wykresie. Jest to interesujące. E, Tak samo interesujący wykres może być podobnie jak złoto i euro-dolar. Zobaczcie, mamy tutaj mocnych sprzedawców, mamy dużą realizację zysku, ale w formie flagi i powrót sprzedawców. Możemy sobie tą powiększyć. I zobaczcie, przy powrocie sprzedawców tutaj tworzy się potwierdzenie i normalnie jeżeli znowu mamy po tym krótkim zagraniu do góry, e, dalej sprzedaż, czyli wchodzą sprzedawcy na czerwono, to z reguły jest to kontynuacja tych spadków z wcześniej. Natomiast tutaj po weekendzie zobaczymy, jak wykresy będą się zachowywały. Jakbym miał obstawiać, to wykresy będą się zachowały całkiem inaczej niż analiza techniczna o tym mówi, czyli nie będzie tutaj kontynuacji typowej sprzedaży, ale jeżeli byłaby, to będziemy na to gotowi. Także słuchajcie, tego typu analizy, rzeczy, które ja pokazuję na Forexyestrader, to nie są prognozy, że rynek będzie spadał albo że rynek będzie rósł. Moim zdaniem jest to dosyć samobójcze prognozowanie rynku, tak? Natomiast y, mamy pewne scenariusze. Jeżeli rynek będzie mocno spadał w dół, będzie to dalszy napływ sprzedawców, tak? Będzie to typowy scenariusz z układem zwycięskim, coś co się powtarza ciągle na rynku, coś co ćwiczymy cały czas na webinarach, w naszej grupie, samodzielnie i tak dalej, tak? Także jednym z tego typu scenariuszy również było zachowanie, które omawialiśmy ostatnio na DAX-ie. Zobaczcie, DAX zanegował spadki, tak jak S and P pięćset. Dla przypomnienia, S and P pięćset wyglądał w ten sposób. Lepsza negacja, lepsze odejście do góry. O tym mówiłem, dużo z Was, duża część z nas traduje na DAX-ie, raczej Was, ja mówiłem, że specjalnie nie traduję akurat na tym instrumencie, ale omawiamy go, bo dużo część ludzi pyta o DAX. Także tu była też negacja spadków, mamy popyt, ale popyt dużo słabszy niż na S and P pięćset. Mamy tutaj test od góry, o czym wspominałem, rynek wybił się, cofnął i znowu zaczął wybijać się do góry i patrzcie, jest wzrost, tak? Ten wykres będzie rósł, będzie podążał tam, ale zobaczcie, jak dużo wolniej od tego, co pokazywałem jako atrakcyjne na S and P pięćset, tak? Na S and P pięćset uderzenie było bardzo mocne, nawet po realizacji zysku mamy dalej mocne uderzenie. Zobaczymy po weekendzie, czy otworzy się wykres niżej, czy wyżej. Tak czy siak, y, spodziewam się, że na przestrzeni dni, tygodni dojdzie być może szybciej niż zakładałem do tych wsparć oporów. To odnośnie, słuchajcie, DAX-a, który rośnie sobie, jednakże dosyć stabilnie, powoli, tak? Jest to, y, może być to dobrze otwarta pozycja, ale nie jest to typowo super wzrostowy instrument, gdzie szukamy pozycji długich, moim zdaniem, tak? Żeby szukać pozycji długich na instrumentach, to musi być boom, musi być uderzenie, musi być mocna akcja rzeczywiście kupujących, tak jak tutaj, czy co najmniej systematyczna akcja wielu kupujących na indeksie prowzrostowym, czytaj akcyjnym, tak jak tutaj patrzymy na, y, indeks. Y, co jeszcze? Spójrzmy na inne instrumenty.
Mocne uderzenie, słuchajcie, to tak jak na S and P pięćset, tutaj na D jeden widzimy na kanadyjskim dolarze do jena. Mamy mocną negację, zupełnie to jest kopia tego, co się dzieje na indeksie, bo indeks jest powiązany z dolarem, dolar powiązany jest z innymi walutami, tak? Zobaczcie, że to jest ta sama sytuacja. Negacja spadków, boom, mocny do góry. Co się może dalej dziać? Czy ten wykres będzie rósł, czy spadał? To jest znowu odpowiedź na webinarach lub większość z Was może znać już te odpowiedzi na dane pytania. Patrzymy na inne instrumenty, które nie są specjalnie atrakcyjne. Zobaczcie, można się czegoś doszukiwać na siłę, ale będzie to bardziej ryzykowne, jeżeli będziemy próbowali wykonywać trady na tego typu mieszanych instrumentach. Także będziemy patrzyli, co się dzieje na eurodolarze, czy wykres zacznie odwracać, czy, e, coś, co pokazuje analiza, mógłby zacząć spadać w dół. E, Będziemy patrzyli na sytuację na funcie, czy coś tutaj się urodzi, co mogłoby być jakkolwiek ciekawego do tradingu, bo w tym momencie nie zapowiada się, przynajmniej nie na wykresie D jeden i H cztery, na niższych interwałach jak najbardziej ciągle. Tak samo na dolarze do jena będziemy obserwowali. Złoto z flagą, która mogłaby zacząć tutaj urywać się w dół. Byłoby to fajne wtedy do zagrania, czy do, e, interpretacji na wykresie, co najmniej do obserwacji, tak? Nie mówię, żeby wchodzić od razu w rynek, ale na pewno do obserwacji. E, ropa, e, po wielkiej fladze, która nastąpiła, mamy tutaj odwrót jakiś do góry, ale czy jest to typowy popyt, słuchajcie, na rynku, czyli mocny popyt, z jakim mamy do czynienia, kiedy szukamy pozycji długich? Czy to jest tego typu zachowanie? To jest pytanie, jedno z wielu pytań, które będziemy sobie odpowiadali. Em, co jeszcze? To było na tyle z podstawowych instrumentów. Dziękuję serdecznie, zapraszam na webinar wtorkowy o dwudziestej, jak również zapraszam na pozostałe zajęcia profesjonalne, szkolenia rynkowe. Dziękuję, do usłyszenia.